Czy wierzysz, mordeczko, w takie rzeczy jak numerologia, astrologia bądź zodiaki? A tak szczerze.
Kurczę, powiem ci tak, w zodiaki się nie zagłębiałem, ale jeżeli ty chcesz się wypowiedzieć, chętnie posłucham o czymś ciekawym.
Zacznijmy od czegoś, kurwa, takiego, wiesz, wow, nie? Powiem ci trochę o twojej osobowości, znając tylko twoje urodziny.
14 maja 2005. Jedyne co wiem, że tam chyba mam byka, tak? Znak zodiaku bodajże.
Aha, tak. W numerologii jesteś ósemką. Ósemki ogólnie są zajebiście ambitne, nie? To cię nie zadowala praca na minimalnej, ty chcesz osiągnąć trochę więcej w życiu. Ci nigdy nie uchodzi na sucho. Ogólnie karma do ciebie bardzo szybko wraca. Będziesz podróżować trochę w życiu więcej niż większość osób. Powiem, że bywasz zaborczy w relacjach, czasami trochę zazdrosny, wiesz co chodzi? Taką dominujący charakter i robisz wszystko na twoich warunkach, bo inaczej po prostu się nie zgadzasz, wiesz co chodzi?
O kurwa, chłopie, wszystko,
Jesteś kurwa asertywny gościu, nie?
wszystko żeś w punkt trafił, nie?
Ja wiem.
Jeżeli chodzi o uchodzenie na sucho, to fakty, ambicje i tak dalej też fakty, bo życie mnie trochę doświadczyło od dzieciaka. Dopiero 18 lat mam na karku, ale swoje już przeżyłem trochę, nie? Ale więcej mnie nie ma w tym domu niż jestem, nie? Bo albo szkoła, albo praca.
No. Wychodzisz z domu ogólnie, nie jesteś domową duszą, nie? Wy tak macie, jesteś urodzony 14, 1 plus 4 równa się 5, 5 to jest liczba zmiany, podróży, piątki, nigdy, nigdy nie zostajecie w domu, nie zamulacie na chacie.
No jeżeli chodzi o podróże, w sumie też już troszeczkę sobie zwiedziłem. Dużo osób właśnie gadało, że na przykład zazdroszczą mi takich możliwości, że czasami sobie gdzieś wyjadę, nie?
Tak już z tobą jest i widzisz, wiem to tylko po twoich urodzinach.
No ale to ciekawa sprawa, w sumie zaciekawiłeś mnie teraz.
Dwa.
Sama data urodzin i tyle, żeś kurwa informacji podał, że nie jeden mój znajomy by mi nie powiedział tyle o mnie, nie?